Halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie w nowym roku. Zaraz was powitam po raz kolejny już w samym odcinku, ale na początek kilka słów wstępu, a dokładnie jeden. Otóż pojawia się nowa opcja, moi drodzy, nowa opcja, która myślę, że trochę urozmaici te odcinki. Otóż pod każdym odcinkiem, w opisie tego odcinka będziecie mieć link do ankiety, w której będziecie głosować na największego dzbana danego epizodu. Czyli osoba, która najbardziej według was naprzykrzała się innym graczom i zrobiła największy syf. I jak się tych, tych powtórek zbierze odpowiednia liczba, powiedzmy po pół roku, zrobimy takie specjalne zestawienie, odcinek specjalny właśnie z zestawieniem waszych wyborów, więc mam nadzieję, że takie urozmaicenie wam się spodoba i żeby wam trochę ułatwić, ja podam swój typ w tym odcinku, a będzie to gościu na E B R-ze. I jaka to będzie powtórka? Sami zobaczycie. Zapraszam do filmiku i oczywiście zapraszam do głosowania. Wy wybieracie największego dzbana odcinka, a teraz lecimy z epizodem. Halo! Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie w nowym roku. O tak, kolejny odcinek Ciemnoty, nowy rok, ta stara ciemnota. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie popatrzymy sobie na e, powtóreczkę z specjalnego trybu, który pewnie większość z was pamięta, e, który wymagał tutaj wyboru pojazdu. No i z racji z tego, że część graczy, takich wybitnych graczy, oni wiedzieli lepiej, co wybrać, jakim czołgiem grać, tak i tutaj często właśnie były takie spiny. Jeśli ktoś wziął pojazd, który się nie podobał, no to ta druga osoba się obrażała. No i właśnie w taki przypadek <laughs> mamy na Centurionie. Gościu powiedział, albo zmienisz czołg, albo pierdolę nie gram. No i właśnie tak zrobił, jak powiedział, czyli pierdoli i nie gra. Cała drużyna poleciała tam, gdzie powinna, a Centek stwierdził, że pierdolnie focha i tyle. I, tali, i tyle go widzieli, jeśli chodzi o rozgrywkę. No ale zobaczymy, może faktycznie gościu jest ogarnięty, może ta taktyka obrażania się coś da, może jednak coś wyciągnie z tej gry, ale jak widzimy chyba nie bardzo, ponieważ nasze wszystkie czołgi poleciały w jedną stronę, E B R sam tutaj sobie buszuje, a za nim po prostu podąża Centek, który nie ma pojęcia chyba jak, jak tą bitwę dalej ugryźć. W każdym razie, jak widzimy, jeden foch pozwolił na to, że nasza drużyna, no niestety jest już od razu w dupie, można powiedzieć. Niestety w tym trybie liczyła się jeszcze bardziej gra zespołowa niż na, na randomach, a jeśli mamy jeden pojazd w plecy, nawet dwa, z tego, z tego co wynikamy tutaj, no to niestety nie wróżę przyszłości naszej drużynie i ranga pewnie poleci. No i tak się właśnie stało. Centek sobie stoi, patrzy w dal, a nasza drużyna poskładała się jak albańskie chaty. No bo czemu by nie?
Jakby mało było wam jeszcze topielców w serii, no to macie pierwszego w tym roku. To ciekawe, Centek się nie utopił, ale tutaj kolega, yy, powiem spoiler na fochu, już owszem tak zrobi. Dlaczego? No bo chuj go wie. Każdy ma jakieś tam swoje przemyślenia, jeśli chodzi o te bitwy, o te, o te, o, o te rozgrywki. Jedni się obrażają, drudzy się nie obrażają, jedni chcą coś zrobić, drudzy nie chcą. Naprawdę nie dogodzisz i nie zgadniesz tak naprawdę, kto ma jaki pomysł. Fok tutaj pisze, oczywiście mówimy o Foku sto pięćdziesiąt pięć, że Next Noob Team. Ja jestem bardzo ciekawy, bo jeśli, jak, jak nagrywam te powtórki, to ja nie wiem, jakie, jakie mają statystyki te, te osoby, które piszą te, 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 te persony, te, te, nie, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, osobliwości. Dopiero przy montażu, jak wrzucam informacje właśnie o ich W W M osiem, wtedy dopiero wiem, jaka taka osoba skillem, jakim powiedzmy potocznie skillem operuje. No i często właśnie gęsto tak sobie myślę, czy ci, którzy wyzywają od noobów, od tych właśnie noob team, że ten noob, tamten noob, ten gra nie potrafi, sami reprezentują coś z sobą. W tym momencie oczywiście widzicie, jakie ten gość ma staty, ja nie wiem, nie mam pojęcia. I powiem wam, że tak mi się lepiej gra, dosłownie. Ja, ja już od dawna porzuciłem X V M-a, uważam to za bardzo toksyczny mod. Oczywiście ma tam swoje jakieś właściwości, które jeśli ktoś mądrze korzysta, to się przydają, typu jakieś, jakieś właśnie przykład umiejętności czy coś, ale ma, dla mnie to jest bardzo, bardzo, jak mówiłem wcześniej, toksyczny modzik, ponieważ nastawia was od razu już, czy gra będzie wygrana, czy nie, bo ma ten, te słynne procenty, jakie jest szansa na wygraną i tak dalej, i tak dalej. Ja się tym nie kieruję, każdego przeciwnika oceniam tak samo i wolę się miło rozczarować, niż niemiło zaskoczyć, że tak powiem. <laughs> Więc zobaczymy, co będzie tutaj. W tym wypadku Foch sto pięćdziesiąt pięć, który no tutaj stękał sobie strasznie na tym, na drużynę, stoi sobie z tyłu. Jak pamiętacie, Foch sto pięćdziesiąt pięć niestety D P M-em nie grzeszy, ma te trzy pestki, jak pierdzielnie to aż tylko lecą szyby w oknach, ale potem ładuje dobre pół dnia, więc no to jest dosyć wymagający pojazd. No jak na razie widzimy, nasza linia no powolutku chyba się składa, nawet już się poskładała. Wszystkie czołgi, raczej dwa, przynajmniej jeden <laughs> chyba czołg, który był na tej linii, zdechły. Na górze mamy Leoparda i, pro, i, pro, i dwa razy Progetto. No ale linia jest pusta i tym linią mogą spokojnie właśnie do Focha sobie podbiec i nie zdążą, bo w tym momencie, <laughs> moi drodzy, Foch dał wsteczny i wleciał do wody. Wraku nie widzimy, bo jest poza zasięgiem niestety, ale wierzcie mi, właśnie w tym odmęcie tej czerwonej z, od rdzy i siarki wody spoczywa jego zacne truchło. Przed wami coś, czego dawno nie było. Oj, wielu was czekało na ten moment. Wy wszyscy stulejarze arciarskie, moi drodzy, blokowanie, blokowanie arty, tak mamy Jedną artkę w drużynie. Swoją drogą kolega gra W T-kiem S sto, więc mniej więcej wiecie, z jakiego okresu na razie powtórki lecą. No i co się stanie, moi drodzy? Co się stanie? Co się stanie się to, że pan w obiekcie dwa siedem siedem odpierdoli manianę, po prostu. Na razie leci sobie jak, jak powinien, myśli, że tam pojedzie sobie w lewo, w prawo, coś tam, coś tam. Yy, po, poskręca, poskręca, coś tam, coś tam sobie się pokręci, <laughs> walnie prawie w, na dach się, no i w tym momencie, jak widzimy, kolega tutaj krąży, próbuje coś zrobić, nie wiem, czy się próbuje schować czołgiem ciężkim w krzak, czy nie, ale raczej każdy wie, co tutaj, co tutaj zaraz zajdzie, ponieważ, moi drodzy, pan w obiekcie dwa siedem siedem wkurwi się, po prostu. I będzie blokowanie arty. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. Otóż pan w obiekcie stwierdził, właśnie jak mówiłem na początku, próbowałem tutaj sobie do, się domyślić, co, jaki jest, jaki jest zamysł tego człowieka, tego bytu, e, który, który właśnie próbuje dwa siedem siedem upierdolić się w krzaku <laughs> na kwadracie G zero. Co on tam może takiego zrobić? No może poświeci. No nie bardzo. Może e, właśnie coś powykrywa też jeszcze dodatkowo do, i w inny sposób. No też nie, no bo ani to dobre kamo ma, ani to dobry zasięg widzenia. Przecież to jest ruski pojazd. No jak widzimy, le-, lekko podjechał pod niego met i ten już się świeci jak psu jajca. Więc co zrobi dwa siedem siedem? No nie ruszy się, oczywiście. On, on się nie przyda tam na górkach. On chce stać tutaj i patrzeć, i kampić, nie wiem chyba co robić. I w tym momencie Arta pisze, że gościu, jesteś kurwa żałosny. Masz czołg, który powinien się przydać na pierwszej linii, bo to jest dwa siedem siedem jest chyba jednym z lepszych czołgów przełamania obecnie w mecie. Ale nie, lepiej stać z tyłu i napierdalać z krzaka, nie wiadomo w co, i nawet czy w ogóle napierdalać, no bo przecież nie, nawet nie ma zasięgu widzenia. No i dwa siedem siedem, poruszony tą wiadomością od naszego T dziewięćdziesiąt dwa, zaczyna no właśnie robić to, co robi, czyli przepychać, wypychać, blokować i tak do sranej śmierci, a raczej do końca bitwy. I teraz moje pytanie brzmi, czy zacnie, czy, czy zacnie, zacnie to nie jest, czy, czy właściwie, czy tak powinno być, czy na, czy na serio e, idiota w dwa siedem siedem robi słusznie. Oczywiście teraz się poruszą e, wszyscy, wszyscy antyarciarze, no oczywiście kurwa, że tak, blokować wasze arty, hurdur, nie ma co, niech arciarze idą do piekła. Oczywiście, fajnie, gorzej, że taka osoba, która najgłośniej krzyczy na arciarzy, potem na, na polu walki stęka, żeby jej pomóc właśnie artom, bo się upierdoliła w jakimś krzaku albo w jakiejś, w jakimś dole i wyjechać nie może, bo nie przewidział. I tylko arta może mu pomóc. No ale jak widzimy, dwa siedem siedem ma się bardzo dobrze, wszystko elegancko, nawet chyba padło, padło kilka strzałów z tego, co widziałem, ale głowy nie dam. Nie jestem pewien, czy, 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 czy dwa siedem siedem coś tam pierdolnął w naszą artę, czy nie.
W każdym razie chłopaki na czatku się burzą, arta się burzy, a dwa siedem siedem ma zabawę w najlepsze. Blokuje, przepycha, wypycha i jak mówiłem, do, do, tak do usrania śmierci, ponieważ bitwa zaraz się zakończy, gdyż nasza drużyna poskładała się równo, dojeżdżają już obiekty, w tym obiekt, który wcześniej poświecił naszego dwa siedem siedem, co ciekawe, teraz dwa siedem siedem się zemścił, ma jednego fraga, kurwa, za dwadzieścia trzy punkty, przepraszam, za sześćdziesiąt osiem. No i teraz zobaczmy, jak do końca już sobie tutaj posiedzi i poginie. Poczekamy, czy nie poczekamy, nie mam pojęcia. No, mam nadzieję, że jednak to jego truchełko tutaj zostanie pokazane na sam koniec. No został sam, jeden strzał, drugi strzał. Mamy na drugiego fraga, proszę bardzo, ale się rozpędził skubany. A teraz niestety nie dał rady, ponieważ obiekt pokarał go srogo. Tak się właśnie gra obiektem dwa siedem siedem. Przed wami typowa gra na lolkach, moi drodzy. Lolki, które służą do nauki. Oczywiście może dlatego ta powtórka tutaj nie powinna, nie powinna się w sumie pokazać, ale jednak no, nauka nauką, a bycie debilem, bycie debilem, jak to, jak to się mówi. Wilk, człowiek człowiekowi wilkiem, a kiwi, kiwi, kiwi. Moi drodzy, mamy tutaj kilka plutonów, w tym Walentynę na poziomie trzecim, gramy na dwójkach. I teraz moje pytanie do was brzmi, co robicie Walentyną, kiedy jesteście na top tierze? No proste, jedziecie do przodu. Walentyna jest w chuj twarda, da radę poodbijać to czy tamto. Może nie w chuj, może przesadziłem, ale jeden z twardszych pojazdów na tym, na tym poziomie, więc można śmiało sobie poszaleć tą Walentynką, poodbijać coś tam. Może działo ma słabe, ale mimo wszystko yy, przełamać linię może. No, ale no nie do końca, bo jak widzimy, naszy, naszych, nasi Plutonowi, Plutonie drugim stwierdzili, że mimo że cała drużyna wypierdoliła do przodu, zobaczcie, nikogo nawet nie ma na dwa kwadraty przed nimi, to oni posiedzą sobie z tyłu i popilnują arty. <laughs> No bo czemu by nie? I ja rozumiem, tak, ludzie się uczą, to jest dopiero trzeci tier, nie każdy musi znać zasady. Łukasz, co ty pierdolisz, Mikucie, ogarnij się. Ale mimo wszystko, moi drodzy, no niewykorzystywanie potencjału, jaki ma Walentyna, jest dla mnie po prostu słabym. I jak mówiłem wcześniej, oczywiście ci ludzie nie muszą wiedzieć, czym grają, tak? No, dostali pojazd za friko, zakładam, więc mogą się bawić. Jak widzimy, stoją to grzecznie w krzakach i kampią. Jak to powiedział Skubany, stać z tyłu, kampić przy czerwonej linii, fiolet sam się wbije, no wiadomo. Więc widocznie oglądali tego, te, tego zacnego youtubera i teraz właśnie korzystają z jego porad. I w tym czasie nasza drużyna niestety, no powolutku nie daje rady. Już tam się powolutku poskładały czołgi, zostały tylko dwa, dwa lighty, które raczej szans z ichniejszymi Walentynami oraz Sextonem nie mają. No i teraz nasz Pluton co zrobi? Ruszy do boju. I fakt faktem, moi drodzy, tą, tę bitwę wyciągną. Tak, tę bitwę wyciągną.
Ruszą teraz do przodu, żeby, żeby powybijać resztę pojazdów. Tam są oczywiście, niektóre są na dobicie, niektóre nie. To zresztą taka, taka taktyka też niektórych C-cluberów, którzy po prostu biorą jakieś mega wypasiony czołg na niższym tierze, typu Pancera J, chowają się gdzieś w rogu, czekają aż wszystkich, wszystkich wybije drużyna przeciwna, potem dopiero sami ruszają bo i ten, wykorzystując pancerz tego pojazdu przykładowo, śmieją się w twarz przeciwnikom i rozwalają ich równo. To właśnie teraz podejrzewam robią walentynki, które jak, jak widać <laughs> no, dają radę, mają po jednym fragu, ale mimo wszystko ustały całą bitwę z tyłu. Jakby pojechały do przodu od razu, jakby od razu rzuciły się na te pojazdy i zrobiły swoje, myślę, że byłoby inaczej. A teraz no zrobią ten wyciąg, tylko w jakim stylu. Hej owieczko, wiesz, że ten program powstaje dzięki dwóm grupom na tym kanale? Pierwsza to są osoby wspierające, a druga to są subskrybenci, do których grona dołączyły ostatnio te zacne osoby. Jeśli chcesz, walnij suba, dawaj dzwona, a może i wesprzyj. Zapraszam Cię do śledzenia tego kanału, a teraz lecimy dalej z tematem. Przed Wami powtórka z grupy MiqT zamknij mordę, każdy może grać jak chce. No właśnie, zobaczymy jak, się, jak sobie będzie grał kolega w Jochu e, dziewiątką na ósemkach. Oczywiście, linia do Jochów nie jest jakaś super mega, jest powiedzmy taka se, ja osobiście jej nie lubię, zrobiłem to w bólach, nie podobały mi się te pojazdy, ale pewnie mają swoich zwolenników. No i mamy tutaj właśnie dziewiątkę, która no może coś dobrego zrobić. Ma ten, ma ten, ma, ma ten, tą wieżyczkę powiedzmy, jakoś tam się po, pobuja, postrzela i w ten sposób powystrzela kilka ósemek, może nawet i dziewiątek trochę podarusza, bo też widzimy tych dziewiątek jakichś twardych nie ma dużo. Są jakieś kunce pancery, standardy B, więc jak najbardziej wszystko do ogrania. No ale cóż, nasz, nasz Joch, no właśnie, nasz Joch stwierdził, że J pięć to jest najlepszy kwadrat dla tego pojazdu, zaraz obok R H M ósmego tieru i tu będzie stał i tu będzie strzelał. I koniec. Nikt mu nic nie powie, nikt mu nic więcej nic nie zrobi. On ma prawo tak grać, bo jak pamiętacie, każdy ma prawo grać jak chce. Tutaj nie wolno mówić, że niu, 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 grasz niedobrze, tutaj trzeba klepać po łebkach i powiedzieć, no spierdoliłeś, ale chęci miałeś dobre, tak? Wiadomo, tak to się mówi. Więc teraz zobaczmy, co nasz Joch potrafi z tego krzaczka. No, fakt faktem oczywiście może później ta pozycja byłaby spoko, gdyby nie to, że lewa strona właśnie się poskładała jak albańskie chaty i nic, nic nie mamy na plecach, w sensie nic to nas obroni.
A nasz Joch od początku bitwy nawet centymetra nie przejechał od, tej, od, od miejsca, gdzie stoi. Hmm, czy przez to bitwa jest przegrana? Oczywiście, że nie. Jak widzimy, to po prostu drużyna cała dała dupy, albo drużyna przeciwna była lepsza, ale mimo wszystko, mając czołg, przełam- może nie przełamania, ale czołg ciężki na topie, stać z tyłu, no to jest lekka strata potencjału. Tak, tylko, to jest tylko moje zdanie. Może, mogę się mylić, bo przecież każdy może grać jak chce. Jak już przy Jochach jesteśmy, to tak się złożyło, że mam drugą powtórkę z tej serii maili, które dostałem od Was. Tym razem jest to siódemka, siódemka na dziewiątkach i tutaj faktycznie można się wkurwić, bo <laughs> siódemka nie jest takim super mega dobrym czołgiem. Zresztą ósemka, dziewiątka też nie. Ja osobiście, jak mówiłem wcześniej, nie lubię tych, tej, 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 tej linii, ale też, jak powiedziałem chwilę wcześniej, ktoś może tę linię lubić i widzieć w niej potencjał. Ja nie, absolutnie, mam ją w dupie. No i mamy tutaj Jocha, który mm, będzie próbował coś zrobić. Fakt faktem, on, on ładnie wygląda moim zdaniem. <laughs> Te jochy, te jochy ładnie wyglądają. No i jak się gra siódemką na dziewiątkach, to tutaj troszeczkę, trochę człowiek jest, powiedzmy, delikatnie mówiąc, yy, w dupie, bo przeskok między siódemką a dziewiątką, jeśli chodzi o, o mecze, jest zupełnie czymś innym niż przeskok między ósemką a dziesiątką. Te siódemki mimo wszystko to są słabe pojazdy, tak? One mają dużo gorsze działa, dużo gorsze parametry. Nawet jak są z ósemkami, mają, mają problem w szrankach, a taka ósemka na przykład z dziesiątką zawsze może coś tam te szranki stanąć, tak? Jest w stanie coś jej zrobić. Natomiast siódemka dziewiątce, no nie zawsze. Nie zawsze, moim zdaniem, to są bardzo pokarane tiery, jeśli chodzi o rozgrywkę. Już prędzej szóstki na ósemkach, jeśli jeszcze były kiedyś, to, to, to mają szansę coś podziałać, niż siódemka na dziewiątkach. No niestety, te siódemki są strasznie jałowe i się ludzie na nich bardzo, bardzo, bardzo męczą. W każdym razie widzimy, co robi typowy gracz na siódemce, tak? Joch, Joch siódmego poziomu sobie stoi z tyłu, gdzie <laughs> powinny stać te deki, co, co, co ciekawe, nasze suki w ogóle poszły do przodu, one lecą na przełamanie i jako pierwsze są na linii, żeby coś porobić, a nasz Joch no stoi, pomacha tym, tym łebkiem, spojrzy w lewo, spojrzy w prawo, coś go pewnie zaraz zaświeci, zaraz dostanie jedną bułę, drugą, trzecią. No i tak się to życie wotowskie toczy, nie? <laughs> Jakoś to, jakoś to jest. Kolega nawet mimo wszystko, zobaczcie, mimo że się drużyna cała poskładała, on nawet centymetra się nie ruszył. Stoi przy tej linii czerwonej, pilnuje jak, jak balrog przejścia. I cóż, jak ten troll mostu. No i niech teraz wyciągam. Zobaczmy, co się stanie. Naraz mu wyjedzie kilka pojazdów na twarz. No dalej już, kolego, nie pojedziesz. To jest czerwona linia, dalej nie cofniesz. Sorry cię bardzo. No i nawet już nie cofniesz w ogóle, bo e, Szarfutur zrobił z ciebie po prostu siekę. Nie stójcie z tyłu jak widły gnoju. Róbcie coś.
Irytacji ciąg dalszy, moi drodzy. Oczywiście wiadomo, to jest i to oglądanie tych odcinków to jest jedna wielka irytacja, a weźcie pod uwagę, że jeszcze oglądam powtórki. Jest ich więcej. Ja muszę to kilka razy obejrzeć. Raz obejrzę, raz jeszcze potem nagram. To jeszcze część odrzucę. Zobaczcie, jaka to musi być moja irytacja. Całe szczęście, że Malwinka jeszcze chce ze mną być. Naprawdę. <laughs> Dobra, moi drodzy. I w tym przypadku mamy szósteczki, więc tiery, które ja lubię zresztą. Lubię się nimi bawić. I mamy tę sto pięćdziesiątkę, która, no, ona będzie musiała postrzelać. Gościu jest tutaj z myślą, oczywiście każdy jak gra w World of Tanks ma myśl, ja będę strzelał, ale czasami trzeba przekombinować, w jaki sposób to zrobić, bo nie zawsze się uda. I jak widzimy teraz ta sto pięćdziesiątka stoi obok naszego Rudego, który ustawił się w tym miejscu. Czy to jest dobra miejscówka na Rudego, czy nie? Myślę, że tragedii nie ma. Zawsze jest coś, coś można postrzelać. Rudy zresztą na tych tierach jest w porządku. Coś tam dingnie, coś tam postrzela, więc tragedii nie ma. A te sto pięćdziesiąt, no cóż, zrobił takiego gówno i side scrapa, stoi i czeka. Czołg, który ma na coś, myślę, fajny pancerz. Oczywiście nie dla dziesiątki, który te K W osiemdziesiąt pięć mogło go spokojnie przebić, ale mimo wszystko coś tam odbić powinien. No i sobie teraz stoi te sto pięćdziesiąt, klika, że dziękuję naszemu Rudemu, pewnie tego, że mu zasłania, bo oczywiście księciunio się nie przesunie, on tu kurwa stoi i teraz wy się przesuwajcie. King in the castle, proszę mi tu zrobić miejsce, ja teraz będę strzelał i proszę mnie nie zasłaniać, bo to, bo to jest bardzo brzydkie. No i tak ta sto pięćdziesiąt strzeliła, że dostał pizdę za ponad dwieście i zadowolony. Znaczy zadowolony to już nie jest, bo właśnie w tym momencie się wkurwił. No i teraz nas, nasz Rudy znowu podjeżdża w to miejsce, żeby sobie postrzelać. Znowu zasłania panu księciuniu, który nie może strzelać, bo oczywiście ma zablokowany klawisz A i D, on tylko W S używa, nic więcej. No i teraz strzela w nas i nas oczywiście wypycha, no bo my strzelamy, a on nie. Jak to może być? Na szczęście nasz bohater tutaj zrobił jeden kółko, nie, niestety nie zrobił. Pół kółka i zdechł. A te sto pięćdziesiąt, no cóż, sobie stoi elegancko cały czas w grze, nic nie robi, ponieważ no, on nie może strzelać, bo mu wszyscy zasłaniają. I jeszcze mu nie podjeżdżają. Dlaczego tak jest? Jakim cudem? Przecież on tu powinien robić naprawdę srogie damage, a na razie dostaje srogi wpierdol. No i moi drodzy, tak to się toczy na tych lolkach, że nie każdy musi to ogarniać. No, prawda? Prawda. Zresztą, chyba jak na każdym tierze. I na koniec nie mogłem sobie dać tej satysfakcji, żeby nie pokazać kolejnej powtórki, której blokowana jest arta. O tak, lubię je pokazywać, bo lubię potem słuchać gówno burzy tych wszystkich yy, ćwoków, którzy stwierdzą, że arta jest B i trzeba ją blokować, bo to jest najlepszy sposób, żeby ją wyeliminować w grze. Ja pierdolę. Szczególnie ten, y, lubię bardzo y, argument, że im więcej będę blokował artę, tym on stwierdzi, że nie będzie grał, bo mu przykro będzie. No kurwa, bardzo logiczne. Dobra, nieważne. Na razie nasz obiekcik dwa sześć jeden, zresztą moja ulubiona artka. Tak, gram artami, jebcie się.
<laughs> Jak widzimy, ustawia się teraz w miejscu dla, dla art. No i obok mamy E B R-a, który już tuż kombinuje z grillem. Nie wiem za bardzo co, co on tam chce robić, ale grillowi już się dostało jeden strzał, bo chyba go zablokował czy coś, nie wiem. Na razie E B R sobie stoi koło nas, no wiadomo, Spotter robi zajebistą robotę, upierdolił się na skale, jak ten król lew, jak ten ogłoszenie Simby, który jest następcą tronu, wszystkie zwierzęta mu klękają jak w tej kolędzie, a E B R sobie stoi i kurwa nie wiem, wygląda za tego krzaczka. Nasza artka stwierdziła, no, że może da mu takiego kuksańca. W sumie nie pochwalam, bo jak mówiłem wcześniej, nie macie prawa tykać innych pojazdów specjalnie, to jest ich sprawa, jeśli grają chujowo, to już trudno, ale nie macie prawa ich tam e, tknąć. E, no, Artka się trochę tak zastanawia, o chuj chodzi, bo E B R tutaj to stoi, nie bardzo wiadomo, co on chce zrobić, czy, albo ani nie świeci, ani nie strzela, po prostu się upierdolił na tej górce i sobie stoi na, tym, na tej skale. Więc Arta stwierdziła, że dobra, chuj, nie będę tutaj robiła sobie yy, przypału, niech se gość stoi i robi co chce, trudno. Bitwa jakoś się toczy, nawet wygrywamy, nawet wygrywamy, ich spotter spadł, a nasz spotter w sumie jeszcze nie spadł, bo się trzyma tej skały. Na razie widzimy, to się poruszył, no i teraz strzelił naszą artę. Chyba się obudził, doszło do niego, że nasza arta go tyknęła z tyłu nagle. Taki, taki długo szedł ten, ten impuls od tyłka do głowy i zobaczył, ping, o kurwa, tknęli mnie, strzelam. No i jak widzimy teraz Arta trochę się oburzyła, no bo wiadomo dlaczego jakiś chuj ma do niej strzelać. A E B R, jak widzimy, strzela po raz kolejny. Jak widzicie też, też przy okazji, że system W G działa bardzo, bardzo dobrze. Coś tam popchnął i pojechał w pizdu. <laughs> I tak właśnie się toczy, moi drodzy, ta bitwa, ponieważ E B R, już myślałem, że będzie jechał dalej, ale nie, on się wrócił <laughs> i zobaczcie, już to, to, to już by był koniec, tak byłoby po, po, po powtórce byłoby spoko, gdyby nie to, że E B R stwierdził, że on jeszcze będzie chujem większym, tak. O, jemu tyle za mało tego, co jest, on teraz będzie jeszcze większym chujem, będzie przepychał, wypychał, będzie oczywiście strzelał, no bo czemu by nie, bo za to kary nie ma przecież. Ma piąty strzał, albo czwarty oddany przez E B R-a. I nasza artka musi się użerać nie, to z, nie tylko z przeciwnikami, ale z debilami z własnej drużyny. Co ciekawe, nasz, nasz obiekt mimo wszystko stara się coś robić, stara się strzelać i nawet strzela z damage'ami, mimo że taka pchła, taka kurwa pizda obok niego biega i próbuje mu przeszkodzić, bo on, bo on ma E B R-a i tak. I teraz ja mogę powiedzieć, moi drodzy, że to jest typowy gracz kołowca, tak? Kołowce są gówniane, ja nie lubię kołowców, moim zdaniem popsuły grę i właśnie widzimy przykładowo ym, typowy gracz w kołowcu. Można tak powiedzieć? Można. Mówi, mówicie o arcie, że każdy sobie klika, je zupę i klika? Ja mogę powiedzieć, że teraz to jest właśnie typowy gracz kołowca, który zamiast robić swoje, napierdala własnych pojazdy, własne pojazdy i je przepycha, wypycha i blokuje. Czyż miło? No chyba nie bardzo. W każdym razie, yy, oczywiście, żeby, żeby tutaj dać jasność, w każdym typie pojazdów trafi się jakiś idiota. Teraz widzimy E B R-a, który No nie wiem, co zrobił, ale zginął. W każdym razie już jest po bitwie. No i właśnie nieważne, czy to są lighty, arty, czy to są tedeki, czy to są ciężkie, czy średnie. Zawsze trafi się jakiś, jak, jakiś idiota, jakiś mongoł, który wie lepiej i myśli, że wie lepiej, a tak naprawdę odpierdala jakąś manianę i myśli, że jest śmieszny do tego. A śmieszny w ogóle nie jest. Moi drodzy, tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję w tym pierwszym odcinku, jeśli chodzi o nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeśli ktoś nie widział, jest na moim kanale podsumowanie roku dwudziestego trzeciego, w którym między innymi macie też historię moją, <laughs> jak ja się znalazłem w wocie i jak się znalazłem na YouTubie. Jeśli kogoś to interesuje, zapraszam. Zerknijcie, skomentujcie, a na razie życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i pamiętajcie, zostawcie subka, zostawcie dzwona, bo to ważne, jeśli chcecie mieć nowe odcinki, informacje o nowych odcinkach, to warto ten, tego dzwoneczka wrzucić. Jeśli nie macie, to odsubskrybujcie i zasubskrybujcie jeszcze raz i tego, dzwon-, i tego dzwonka ustawcie. No, jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam Was oczywiście do sekcji wspierających, tam macie fajne bonusy. A ja na razie życzę Wam, jak mówiłem wcześniej, miłego dnia albo wieczoru, w zależności kiedy mnie oglądacie. Tyle z mojej strony, do zobaczenia, bajo. Siema!